A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na dziewięćdziesiąt sześć i cztery F M. Wasza diva. Drodzy Państwo, no jakby sorry, no taki mamy klimat, że teraz się celebryta już robi z każdej osoby, już nawet z takiej osoby, która nie ma w ogóle ku temu podstaw. Przykładów jest dużo. I tak na przykład taka pani Izabela Kisio-Skorupa. Ktoś by powiedział, no któż to jest? A się okazuje, że jest to po prostu matka takiej podrzędnej serialowej aktoreczki Oli Kisio. I ta pani Izabela została zapamiętana z tego, że chciała wejść na galę telekamer, nie będąc na liście gości. No i oczywiście ochrona jej nie wpuściła, tam była jakaś przepychanka, jakieś tam po prostu inwektywy podobno leciały. No i ta pani Iza teraz się tłumaczy, dlaczego ona chciała tam wejść bez list, nie będąc na liście gości, i tłumaczy tak. Ja powinnam tam wejść na tą galę telekamer, ponieważ jestem osobowością, ponieważ wychowałam córkę, jestem bizneswoman, prowadziłam różne biznesy, na przykład motoryzacyjny, a poza tym lubię ludzi kultury, muzyki, sztuki, kina, wszystkich. Mówię, bój Boże, pani Izo, no to idąc pani pokrętnym rozumowaniem, no to każda pani Jadzia to to ma sklep spożywczo-monopolowy, czyli prowadzi biznes, bizneswoman, i wychowała dwójkę dzieci, no to jest osobowością. No to powinna od razu być limuzyna podstawiona z czerwonym dywanem rozłożonym, ona z osobowością wchodzi na telekamery, a może nawet nominacja za osobowość do, do telekamery. No pani Izo, no, ale mój Boże, no niech pani po prostu lepiej pójdzie sprawdzić, jak ja to mówię, czy ma pani wszystkich w domu, bo pani chyba po prostu leciała i nie na tej planecie wylądowała. Naprawdę, no, ze szczerego pani serca mówię, weź się czym zajmij, kobieto, i nie zawracaj mi więcej głowy.